W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat hipernatremii. Hipernatremia to inaczej zwiększone stężenie jonów sodowych w osoczu i jak norma jest od stu trzydziestu pięciu do stu czterdziestu pięciu, tak hipernatremia to jest stan, kiedy tego sodu jest powyżej stu czterdziestu pięciu milimoli na litr. No i przyczyn hipernatremii może być tak naprawdę troszkę, ale w sumie te mechanizmy nie są tak skomplikowane. Przede wszystkim możemy utracić czystą wodę, czyli mamy sód, który jest w roztworze wodnym, no i po prostu tracimy tą wodę bez elektrolitów, przez co stosunkowo no, stężenie sodu wzrasta. Tak może być w stanach gorączkowych, przy dużej ilości traconych właśnie spotami wody, podobnie jak w stanach zwiększonego katabolizmu, takich jak sepsa, nadczynność tarczycy, to zwiększa się ta ilość wody, niekoniecznie z tak dużą ilością elektrolitów lub też tracona właśnie bez elektrolitów. Możemy też tracić hipotoniczne płyny, czyli tracimy zarówno elektrolity jak wodę, ale tracimy wody dużo więcej niż elektrolitów i przez co to stężenie sodu nam rośnie i tak może być również właśnie w utracie przez skórę, czy przez utracie przez przewód pokarmowy, na przykład w biegunkach, wymiotach, czy też utracie przez nerki, na przykład w takiej chorobie jak moczówka prosta, o której zaraz opowiem, czy też diurezie osmotycznej, czyli wyprodukowaniu i ucieczce dużej ilości wody z moczem, przez to, że w tym moczu znajdują się osmotycznie czynne elementy, na przykład bardzo duże stężenie glukozy, czy też innych takich osmolitów. No i trzeci element możliwy to jest nadmierna podaż sodu, czyli że niekoniecznie tego sodu nam jakoś ubyło, czy wody przede wszystkim ubyło, ale przybyło tego sodu. I z takich typowych możliwości to na przykład nadmierna podaż wodorowęglanu sodu, na przykład podczas kwasicy, czy podczas reanimacji pacjentowi, czy też karmienie niemowląt zbyt słonymi potrawami, czy też po prostu podawanie pacjentom przez zgłębnik pokarmu takiego mocno zatężonego, czy też podawanie żywienia pozajelitowego dożylnie, czy też picie wody morskiej, czy płyny dializacyjne z nadmiarem sodu, więc z jakichś powodów nadmiar tego sodu u nas się znalazł. Dodatkowo również może wystąpić coś takiego jak hipernatremia samoistna, to jest taka wolno rozwijająca się hipernatremia spowodowana uszkodzeniem w podwzgórzu osmostatu, czyli tego ośrodka, który kontroluje odpowiednią osmolalność osocza i w wyniku tego może być zaburzone na przykład uczucie też pragnienia, czy te wszystkie funkcje balansujące i utrzymujące poziom osmolitów na odpowiednim poziomie. Tak samo często u starszych osób czy osób po udarach, może dochodzić do zaniku czy zaburzeń uczucia pragnienia, przez co pacjent nie przyjmuje odpowiedniej ilości wody i zatęża się, że tak powiem, cały i, i przez to zwiększa się ilość tych jonów sodowych. Jeżeli chodzi o objawy hipernatremii, to bardzo dużo zależy od tego, jak szybko ta hipernatremia się rozwija. W przypadku ostrej hiponatremii, kiedy ten rozwój jest dosyć szybki i gwałtowny, może dojść do zaburzeń napięcia mięśni szkieletowych, orientacji, omamów czy wysokiej gorączki i wiele tych zmian związanych jest ze zmianami w przestrzeniach wodnych, szczególnie w komórkach ośrodkowego układu nerwowego. Poznamy bardzo już te obrazki dobrze i w przypadku ostrej hipernatremii, nagłego wzrostu osmolalności osocza, no to z płynu wewnątrzkomórkowego ta woda będzie przenikać tam, gdzie ta osmolalność będzie wyższa i przez to mogą być komórki, że tak powiem, odwodnione w ośrodkowym układzie nerwowym. Często ostrej hipernatremii również mogą towarzyszyć inne zaburzenia elektrolitowe, jakie, jak hiperchloremia, czy hiperkaliemia, hiperglikemia, czy kwasica metaboliczna. Natomiast te inne rodzaje hipernatremii, te bardziej rozwijające się przewlekle, mogą nie dawać tak istotnych, nasilonych objawów, ponieważ dochodzi do adaptacji komórek ośrodkowego układu nerwowego. Natomiast część jakby przyczyn hipernatremii związana jest ze zmianami w gospodarce wodnej, również objętości tej wody. Dlatego na przykład hipernatremia, gdzie tracimy te hipotoniczne płyny, często przebiega z hipowolemią, czyli zmniejszoną objętością krwi krążącej, przez co może dochodzić do niskiego ciśnienia tętniczego czy do skąpomoczu. Natomiast w hipernatremii z utratą czystej wody również może pojawić się hipowolemia i podobne objawy. Natomiast hipernatremia, która może być związana z przyjmowaniem nadmiernej ilości sodu, jest związana z zatrzymywaniem dużej ilości wody, przez co może rozwijać się hiperwolemia, której głównymi objawami są przede wszystkim obrzęki. Miałem powiedzieć parę słów na temat moczówki prostej, także tutaj mamy przysadkę mózgową i mamy mniej więcej to, co się dzieje w nerkach. Mamy krew, mocz i komórki wyścielające cewki kanalików. I właśnie tylny płat przysadki mózgowej jest tym, który produkuje A D H, czyli hormon antydiuretyczny, inaczej wazopresynę, hormon niezbędny do tego, żeby pobierać wolną wodę. Natomiast właśnie na tych komórkach znajdują się receptory dla A D H i po związaniu A D H z receptorem dochodzi do wbudowania w ścianę tych kanalików akwaporyn, czyli porów przestrzeni takich kanałów dla wody, jak sama nazwa mówi, akwaporyna, i umożliwia to resorpcję wody. Natomiast w schorzeniu nazywanym moczówką prostą dochodzi do zaburzeń albo wytwarzania, albo działania wazopresyny. W moczówce centralnej dochodzi do uszkodzenia przysadki mózgowej i przysadka nie produkuje wazopresyny. Na przykład urazy ośrodkowego układu nerwowego, czy też różnego rodzaju guzy, zmiany naciekowe, takie jak zarodczaki, czaszkogardlaki, czy przerzuty innych nowotworów, jak również choroby takie jak na przykład sarkoidoza rozrostowe, które mogą zajmować właśnie przysadkę mózgową. Natomiast drugi typ moczówki prostej to moczówka obwodowa, tak zwana nerkowa, która może być wrodzona, jest związana z wrodzonym defektem receptora, przez co receptor nie działa, nie jest wrażliwy na A D H, mimo że A D H wazopresyna jest w odpowiednich ilościach produkowana. Również nerkowa może być nabyta i wynikać z różnego rodzaju chorób nerek, takich jak amyloidoza, szpiczaki, zwyrodnienie wielotorbielowate, czy też leki jak lit, amfoterycyna B, czy zaburzeń elektrolitowych, na przykład w pierwotnej nadczynności przytarczyc może występować hiperkalcemia, która prowadzi do moczówki, czy też w hipokaliemii, w pierwotnym hiperaldosteronizmie może rozwijać się moczówka. I teraz, skoro nie ma działania wazopresyny albo receptora, nie dochodzi do resorpcji wody. Natomiast reszta elektrolitów dalej jest resorbowana przez te wszystkie kanały, szczególnie sód, przez co w efekcie możecie spodziewać się, że bez resorpcji wody ostatecznie powstaje duża ilość moczu, bardzo duża ilość moczu, ale ten mocz będzie hipoosmotyczny, ponieważ ten sód będzie z powrotem resorbowany. I wśród objawów charakterystycznych dla moczówki jest wielomocz. No moczówka sama mówi sobie, że moczówka, że powstaje dużo moczu, powyżej czterech litrów nawet na dobę, przy czym towarzyszy temu silne uczucie pragnienia związane właśnie z dużym stężeniem na przykład sodu, bo sód jest resorbowany, woda niekoniecznie, więc krew się, to we wszystko we krwi się zatęża, bo mamy elektrolity resorbowane z moczu, ale nie mamy wody, czyli tracimy wolną wodę w ten sposób. Dlatego to zwiększenie osmolalności osocza prowadzi do pobudzenia ośrodka pragnienia i stąd to bardzo silne uczucie pragnienia. Jednak i dlatego też często w przypadku moczówki prostej, mimo utraty dużej ilości płynów, to pacjent nadrabia to sobie, ponieważ on często no, pije bardzo duże ilości wody i dlatego przebiega to z izowolemią, a hipernatremia rozwija się dosyć powoli lub nie rozwija się. Natomiast w przypadku pacjentów schorowanych, pacjentów na przykład po udarach, którzy nie mogą zaznaczyć, powiedzieć, że potrzebują tak dużej ilości wody, no to często rozwija się hipowolemia i ta hipernatremia dużo szybciej może się rozwinąć. Jeżeli chodzi o badania dodatkowe w rozpoznawaniu moczówki prostej, bo wiem, że kiedyś na pewno na endokrynologii zrobię odcinek tylko moczówce poświęcony, to warto zaznaczyć niski ciężar właściwy moczu, to jest taki charakterystyczny element, który tu występuje i często to badanie ciężaru właściwego wykorzystywane jest w, testu, w dwóch testach, takim teście odwodnieniowym i wazopresynowym, który jest tak naprawdę drugim etapem testu odwodnieniowego. Głównie chodzi o to, że ważymy pacjenta, on od, od rana ma nic nie pić, no i on oczywiście sika, bo ma moczówkę, i po jakimś czasie no, badamy ciężar właściwy moczu, który w przypadku pacjenta, który nie ma moczówki, powinien stopniowo wzrastać, bo pacjent powinien stopniowo zagęszczać ten mocz, natomiast w moczówce cały czas ten ciężar właściwy jest niski. Dalej też bada się poziom wazopresyny i w przypadku moczówki centralnej on jest niski, natomiast pod koniec tego odwadniania pacjenta w przypadku moczówki nerkowej, no to poziom wazopresyny jest bardzo wysoki, bo te mechanizmy, które pobudzają wydzielanie wazopresyny w przypadku no, odwadnia, odwodnienia działają bardzo dobrze, natomiast nie działają receptory, stąd ta wazopresyna będzie wysoka, ale nie będzie wywoływała efektu. Często w przypadku, jeżeli mamy już podejrzenie moczówki centralnej, często wykonuje się diagnostykę obrazową przysadki. Najlepszym tutaj badaniem jest badanie rezonansem magnetycznym, aby wykluczyć te zmiany naciekowe. Ale wróćmy teraz do hipernatremii. Jeżeli chodzi o hipernatremię, czyli nadmiar tego sodu, zatężenie tej krwi, można by powiedzieć, tym sodem, no to chcemy podawać takie płyny, które będą hipotoniczne, tak żeby natremia stopniowo spadała. Jednak tutaj również należy uważać, bo komórki ośrodkowego układu nerwowego tak czy siak adaptują się. Tak jak na początku wysoka osmolalność osocza sprawia, że te komórki się odwadniają, to stopniowo rozwija się adaptacja, komórki gromadzą różnego rodzaju osmolity, przez co ich osmolalność również rośnie i wyrównuje się, przez co one już nie są dłużej odwodnione. I w przypadku na przykład, tak jak mówiłem, hipernatremii rozwijającej się przewlekle powoli, no to te objawy z ośrodkowego układu nerwowego nie są tak istotne. Natomiast w czasie leczenia, jeżeli zbyt szybko podamy hipotoniczne płyny, to znacząco spadnie osmolalność osocza i wtedy może dojść do przesunięć wody do komórek ośrodkowego układu nerwowego i dojdzie do obrzęku mózgu, a tego nie chcemy. Dlatego w przypadku ostrej hiponatremii szybko się rozwijającej możemy sobie pozwolić na szybsze obniżenie sodu, nie szybciej niż jeden milimol na litr na godzinę, ale w ciągu doby no to wychodzi ponad dwadzieścia milimoli. Natomiast w przewlekłej nie szybciej niż pół milimola na litr na godzinę, więc pewnie tutaj tak bardzo bezpiecznym marginesem byłoby obniżanie o dziesięć milimol na dobę mniej więcej.
I teraz też postępowanie i podawanie tych płynów hipotonicznych różni się w zależności od stanu nawodnienia pacjenta. W przypadku pacjenta z hipowolemią to my najpierw musimy, zanim zajmiemy się hipernatremią, która jest jakby drugim problemem, zająć się odwodnieniem pacjenta i stosujemy zero przecinek dziewięć procent N A C L do momentu, aż pacjent będzie miał dobre, stabilne ciśnienie tętnicze. Dopiero potem możemy zajmować się hipernatremią, podawaniem płynów hipotonicznych i w tym wypadku często jest to zero przecinek czterdzieści pięć procent N A C L wymieszany z pięcioprocentową glukozą w stosunku jeden do jednego i tutaj taki hipotoniczny płyn się stosuje. No chodzi o to, żeby była jednak niewielka zawartość N A C L-u, bo jednak pacjent był po hipowolemii i, i żeby no, trochę w naczyniach zostało tego, tego płynu podawanego. Natomiast w przypadku izowolemii stosowana jest pięcioprocentowa glukoza, czyli płyn bezelektrolitowy tak naprawdę. No i w hiperwolemii również pięcioprocentowa glukoza, no bo wtedy jest przewodnienie, no to nie chcemy za dużo płynów dawać, no ale żeby tą hipernatremię zbić, no to pięcioprocentowa glukoza, ale chcemy się pozbyć nadmiaru tej wody, też nadmiaru tego sodu i wtedy dobrym rozwiązaniem jest również włączenie dodatkowo furosemidu do tej glukozy, żeby właśnie pozbyć się tego nadmiaru wody. Jeżeli chodzi o gospodarkę sodową, która jest dosyć skomplikowana, dużo jest tutaj tych przemieszczeń, tej osmolalności, tych przyczyn, które mogą zarówno czasami wywoływać hiperwolemię albo izowolemię, a czasami hipowolemię albo izowolemię, albo czasami ten sód na przykład przy potach można go tra-, może się pacjent zatężać, a czasami pacjent z tym potem też może tracić sód w zależności od schorzenia i, i współwystępujących problemów elektrolitowych, więc na pewno gospodarka wodno-elektrolitowa nie jest najprostszym tematem. Mam nadzieję, że udało się mniej więcej jakoś okiełznać tutaj gospodarkę sodową. W kolejnych filmach zajmiemy się gospodarką potasu i tutaj będziemy już za pan brat bardzo szli z chorobami nerek przede wszystkim. Dzięki bardzo za ten odcinek, zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia!